Hej, z tej strony Baraba, witam Was na moim kanale i zapraszam do 10. odcinka mojej serii gier z mojej kolekcji. Słuchajcie, dzisiaj mam Wam do zaprezentowania, pokazania taką fajną gierkę, a mianowicie Piaski Czasu Dwa Trony. Mam trzy części na jednej płytce, pierwszą, drugą i trzecią, jak wiadomo. Trzy części po polsku, z tym, że ta trzecia jest z polskimi napisami w wersji angielskiej, a dwie z dubbingiem. Moją ulubioną częścią tej serii, jak pamiętam, chociaż dawno już w nią nie grałem, to była część pierwsza. Chociaż te dwie, druga i trzecia też są super. Wy na pewno też macie jakieś ulubione części tej serii, także piszcie w komentarzach. Niedługo, z tego co wiem, ma wyjść akurat tej serii remaster, także ciekawe, jak on będzie wyglądał. Ale tak się domyślam, że będzie wyglądał super. Piszcie w komentarzach, jaką wy lubicie najbardziej część tej serii. Zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał. Na razie trzymajcie się, cześć. W następnym odcinku postaram wam się pokazać gierkę Tony Hawk. Na razie trzymajcie się, cześć, do następnego.